Łazienka to moje ulubione pomieszczenie w tym mieszkaniu. Lubię je za materiały i układ funkcjonalny. Cieszę się, że w tak niewielkim pomieszczeniu udało się zmieścić wszystko, o co prosili klienci. Co prawda, wanna jest półwolnostojąca, ale taka w przypadku niewielkiego pomieszczenia jest bardziej praktyczna, ponieważ nie musimy wciskać się z mopem za wannę, aby przetrzeć podłogę. Wannę i prysznic podkreślają piękne płytki ułożone w jodełkę. Łazienkę podzieliłam na dwie strefy. Strefa sucha, w której znajduje się toaleta, a nad nią duża ilość przechowywania ukryta za frontami otwieranymi na tip-on i szafka podwieszona z dwoma umywalkami. Szafka ma fronty pokryte tapetą i kamienny blat. Nad szafką lustro nieszablonowe w kształcie półkola. Strefa mokra wydzielona została niewielkim, wymurowanym cokołem, na którym symetrycznie obsadzone zostały dwie tafle szklane, zamontowane w profilu metalowym, wkutym w ścianę, tak aby nie było widać ich mocowań. Tafle o szerokości 40 cm rozmieszczone symetrycznie pięknie nam wydzielają strefę mokrą. Na środku dwóch tafli symetrycznie umieszczona została wanna.
Symetria we wnętrzach jest bardzo ważna w układzie funkcjonalnym czy w rozmieszczeniu mebli, ale nie w dodatkach takich jak oświetlenie czy obrazy. Te czasami lepiej wyglądają rozmieszczone asymetrycznie. Płytki na prawej i lewej ścianie wanny imitują farbę ścienną. Są białe, satynowe o wymiarach 120 na 40. Moje ulubione. Często stosuję je na inwestycjach, jak mam niski budżet, a chcę, aby imitowały białą farbę na ścianie. Jest to płytka firmy Baldocer Neve Satin. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, zapraszam do kliknięcia kciuka w górę i subskrybowania mojego kanału na YouTubie. Dzięki Tobie będę miała zapał do tworzenia kolejnych filmów. Do zobaczenia!